Jesteś niewystarczająco dobra, ładna, mądra. Są lepsi od ciebie. Ile razy w życiu to słyszałaś? W domu rodzinnym, w szkole, na rozmowie rekrutacyjnej, na podwórku, w środowisku, w którym przebywasz, wśród ludzi, jakimi się otaczasz. I jeśli wciąż słyszysz takie treści i otaczasz się osobami, które cię nie wspierają, to zaczynasz w to wierzyć. Ale czy to znaczy, że tak jest? Nie, nie jest. I nigdy nie daj sobie tego wmówić, bo jesteś piękna, jesteś mądra, wyjątkowa, jesteś jedyna w swoim rodzaju i niepowtarzalna. Nie ma drugiej takiej osoby na świecie jak ty. A jeśli twoje otoczenie ściąga cię w dół, to je zmień i zacznij wreszcie żyć pełnią życia. I zrób pierwszy, ale najważniejszy krok w kierunku zmiany i daj sobie szansę na lepsze życie, bo zasługujesz na to. Zasługujesz na to, co najlepsze. Daj sobie szansę i dołącz do zespołu wyjątkowych osób, przy których już zawsze będziesz czuła się wyjątkowa, bo taka jesteś. Napisz do mnie, a zaproszę cię na rozmowę rekrutacyjną.